Witamy z ulicy Jana Kazimierza w Białej Podlaskiej. Budowa osiedla Z G L-u, Zakładu Gospodarki Lokalowej w Białej Podlaskiej. Na tym osiedlu jesteśmy co miesiąc. Kolejna wizyta. To, co widzimy, to prace wykończeniowe, czyli elewacja. Firma podwykonawca wykonuje elewację. Również już i klatki schodowe w środku w mieszkaniach, w bloku są praktycznie wykończone. Za moment je zobaczycie. To, co trzymam w ręku, to bardzo ciekawy dokument, jaki został sporządzony na potrzeby Rady Miasta Białej Podlaskiej w sprawie wieloletniego, wieloletniego programu gospodarowania mieszkania, mieszkaniowym zasobem miasta Biała Podlaska na lata dwa tysiące dwunasty do dwa tysiące dwudziestego. Osiem lat tutaj zaplanowane w związku z gospodarką mieszkaniową w mieście. Ten rok również jest wpisany i to w tym roku czterdzieści sześć e, mieszkań w tym bloku ma być oddanych i zasilić zasoby miasta Biała Podlaska. Przy okazji ciekawostka, w tym roku również szesnaście e, mieszkań jest zakładanych do sprzedaży bądź do wyburzenia w lokalach Z G L-u. Przyszły rok, na tym się jeszcze zatrzymamy, to ponownie szesnaście mieszkań do wyburzenia bądź sprzedaży i szesnaście mieszkań nowych do pozyskania, czyli w przyszłym roku to wyjdzie mniej więcej na zero. A te szesnaście nowych mieszkań, które będzie do pozyskania w roku dwa tysiące trzynastym, to tutaj kolejna klatka schodowa, która zostanie dobudowana właśnie do tego bloku. Przetarg został już rozstrzygnięty i jeszcze jedna klatka schodowa do tego bloku zostanie dobudowana, w tym szesnaście kolejnych mieszkań w zasobie gospodarczym, zasobie mieszkaniowym miasta Biała Podlaska. Tak wygląda pierwszy blok osiedla Z G L-u Białej Podlaskiej przy ulicy Jana Kazimierza.
To, co widzieliście, to w tym momencie trwa nawożenie ziemi w miejsca, gdzie należy uzupełnić poziom gruntu. To, co mówiliśmy w którymś z poprzednich odcinków. Z tej strony będą wejścia do klatek schodowych. Z tej strony. Ma być to wyrównane do wysokości tych studzienek, które wystają. Te studzienki będą na wysokości trawników, chodników właściwie. Później kolejny spadek, kolejne zejście i ta ścianka oporowa, którą widzicie, to jeden z elementów tak zwanej małej architektury yy, przestrzeni na zewnątrz bloku. Więc tu powstaną alejki, górki, dolinki, yy, chodniki, skarpy i trawniki. To jest zejście z pierwszego piętra na parter klatki schodowej, pierwszej klatki schodowej od strony Jana Kazimierza. Jest w tym momencie najbardziej zaawansowana, jeśli chodzi o wykonywanie prac tutaj i dlatego ją chcielibyśmy wam pokazać. Jest już wylana posadzka, jest już tynk na ścianach, są już skrzynki przygotowane do tego, żeby zamontować w nich różnego rodzaju liczniki energii i elektrycznej i nie tylko, również i, i, i wody i kanalizacji, bądź jakieś zawory. Mieszkania również są otynkowane. Są otynkowane. Pozostawały już tylko końcówki do zamontowania oświetlenia, energii elektrycznej. Oczywiście no, trochę pracy trzeba jeszcze wykonać. Samo wstawienie drzwi wejściowe do, do klatki schodowej to też swoją drogą e, będzie trwało. No i oczywiście e, wejście z nadworu, czyli jakiś schodek, jakiś podest, e, jakiś chodnik, cało, całe zagospodarowanie tego terenu. Także zapraszamy do, do środka, pokażemy któreś z mieszkań. Może pani Kowalskiej. Jesteśmy w takim jednym, jednym z typowych mieszkań w pierwszym bloku Z G L-u. Wchodzę z klatki schodowej. Wchodzę z klatki schodowej. Po lewej stronie przedpokój. Tak teraz wygląda. Toaleta i łazienka, czyli tak zwana strefa socjalna. Drzwi balkonowe i mały pokój. I wchodzę do takiego, do tak zwanego salonu. Salonu. Też przestronne, duże drzwi, okna, drzwio okna i jedno mniejsze okno wychodzące na ulicę Jana Kazimierza i aneks kuchenny, który pokazywaliśmy też w którymś z poprzednich odcinków. Tak to wygląda w tym momencie. Także wszystko jest otynkowane, wylana jest posadzka, przygotowane są wyjścia wszystkich sieci elektrycznych, energetycznych i również wodociągowych, a także kanalizacyjnych też widzę, że są. No, no, musi być wszystko. Jeszcze sprawdzę widok z, z, z mieszkania pani Kowalskiej.
No, pani Kowalska będzie pani ma, miała bardzo fajne mieszkanko i fajny widok. Tu jeszcze pojawi się oczywiście trawa, chodniki, e, chodnik przed ulicą, e, ulice dojazdowe. Także no, bardzo fajne miejsce do zamieszkania. E, to te słynne murki oporowe, e, utrzymujące zieleń, e, górki, dolinki, e, wyrównujące poziomy pomiędzy e, poszczególnymi pionami e, bloku. Tak jak widzicie, e, część mieszkań jest niżej, część mieszkań jest wyżej, to kondygnacji jest tyle samo. E, teren. Będzie pracował teren w tym, żeby, żeby to wyrównać. No i to jest zamysł projektantów zewnętrznych terenów zielonych, żeby coś takiego powstało. Na dzisiaj chyba tyle, jeśli chodzi o osiedle Z G L-u. Powstaje ten pierwszy blok z czterdziestoma sześcioma mieszkaniami, czterdziestoma sześcioma mieszkaniami. Nie wiem, czy zauważyliście, nieco przenieśli budowlańcy, nie wiem, czy było to widać, swoje, swoje mm, pomieszczenia te gospodarcze, techniczne, dlatego że już niebawem tutaj na ten teren wchodzą drogowcy i rozpocznie się budowa połączenia ulicy Jana Kazimierza z prawdopodobnie nawet z ulicą docelowo Okopową. I także tutaj powstaną dróżki dojazdowe, chodniki i parkingi. Także tyle na dzisiaj.